Siema, z tej strony Gotier, a to jest Rust. I już ktoś mnie goni z pistoletem. Dobra, co my mamy tutaj zrobić ogólnie? Mamy przetrwać. Tak więc zacznę coś zbierać drewna, aby zbudować chatę. Taką jak widzicie tutaj, ponieważ można w tej grze budować swoje domki, bazy i takie tam. Można też craftować, robić bronie. No i oczywiście P V P, co jest najlepsze w tej grze. Dobra. Tak, właśnie biję drewno kamieniem. Cóż, trzeba troszkę nazbierać i zaraz gdzieś udamy się w bezpieczniejsze miejsce, aby zbudować bazę. Myślę, że gdzieś w górach to zrobimy, by nie była łatwa do wypatrzenia i łatwa do zlutowania przez innych graczy. No dobra. Ogólnie myślę, że nie będę nagrywał całej rozgrywki tak jak teraz, tylko takie jakieś nudniejsze momenty będę przewijał i będę wychwytywał te najlepsze, na przykład jakieś P V P, lutowanie czegoś fajnego, no i jakieś jeszcze budowanie, jak coś ważnego będę robił. A ogólnie to będę starał się przewijać nudne momenty, abyście nie nudzili się zbyt bardzo. Dobra. Ale ten odcinek już będzie bez żadnych cięć, myślę. Okej. Tutaj jakiś niedźwiedź jest. Lepiej z nim teraz nie walczyć. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Tak mi się zdaje, że to jakieś chyba okolice lotniska albo fabryki. Zaraz zobaczę. Myślę, że już mnie nie zabije tamten koleś. Może poszedł. Ja pójdę górami. Dobra. Wtedy nie przejdę chyba. Tam jakaś fajna baza na wzgórzu. Dopiero odpaliłem ten serwer, więc nic tutaj jeszcze nie robiłem. Uuu, łóżeczka. Jakiś cwaniak zrobił tutaj. Widzę zaludniony serwer. Znaczy teraz jest osób sześć. Ale widzimy tutaj sporą ilość baz. Dobra, zaraz zlokalizujemy, gdzie jesteśmy, w jakim terenie. Nic nie ma niestety. O, przyda się.
Dobra, pierwsza broń. Nie musiałem nawet długo czekać. O, jak ładnie. <laughs> Pistolecik jeszcze. Może się nie pogniewa nikt, jak zabiorę sobie. Hmm, gdzie ja jestem? A dobra. Widzimy już bazę jakąś, zaraz zobaczymy. <clears throat> Jeszcze całej gry nie ogarniam, tak tej mapy. Gram w tą grę kilka tygodni jakiś. Tak nie za długo. Po kilka tam godzinę, dwie. Chociaż, gdzie to może być? Hmm. Może Small Rat City. Zaraz zobaczymy w środku. Dobra, wyjmijmy broń. Za wszelki wypadek. Jakieś przeskoki klatek widzę nieraz od czasu do czasu, ale to nie powinno przeszkadzać w grze. O kurde, ktoś tam jest. Mm, goni mnie ktoś. Aha, nie, nie chciał mnie zabić, to dobrze. W którym był czat głosowy. Okej, pod V. Dobra, widzę, nic tutaj nie znajdziemy na razie, to wyjdziemy stąd i udamy się w kierunku tamtym. Chyba gdzieś tam jest lotnisko, jeżeli się nie mylę, jeśli to jest Small Rat. A raczej jest. Ale myślę, że zrobimy bazę gdzieś w tych okolicach, aby mieć dogodny dostęp do lutowania tej okolicy oraz jakieś kilka kilometrów stąd jest... O kurde. Niedźwiedź. O Boże. O shit, shit, shit. Don't shoot, don't shoot. Kurde, teraz mnie zabiją. Ale się zaczęła ta przygoda. Ucieknijmy w góry, może przeżyjemy. Kurde. Don't shoot, noob!
Kurde. O Jesus. Już nie żyję. No jak widzicie, to nie jest gra, w której ktoś jest miły. Przynajmniej jak na początek. Dobra, może żeby was nie nudzić, to teraz zastopuję nagranie, zbiorę coś i pojawię się znów, kiedy przyszykuję miejsce jakieś na bazę. Dobra, tak więc cięcie. Okej, już jestem z powrotem, miałem nie robić cięć, ale nie chcielibyście oglądać, co się działo na tamtym serwerze, dlatego też zmieniłem na inny, ponieważ tam już cztery razy padłem pod rząd. Tutaj też kilka osób już widziałem, ale nie tak dużo i przynajmniej trochę bardziej przyjaźnie nastawieni do innych graczy. Dobra. Na razie już postawiłem tam dwa fundamenty. Tutaj. I teraz dorobię resztę, ponieważ zlutowałem trochę lotnisko oraz, znaczy hangary oraz yy, ściąłem trochę drewna. Dobra, teraz potrzebne nam filary, aby postawić ściany. A na ścianach postawić sufit. No i okej, za chwilę się skończą robić filary. A ja dorobię jeszcze workbencha, aby robić szybciej to wszystko, co tutaj chcę skraftować sobie. Jeszcze cztery sekundy. Okej. Teraz workbench. Oj, trochę dłużej. Dobra, to teraz jak widać, kiedy coś kraftujemy, to dłużej chodzimy. Ja teraz postawię jeszcze te filary. Tutaj, tutaj, tutaj. Kurde, nie w tym miejscu. Shit. Nie wiem, czy to będzie dało się zburzyć. Dobra, nieważne, zaraz zobaczymy. Dobra, zrobione. Teraz jeszcze ściany spróbuję tylko... Mm, muszę te jakby deski zrobić. Dobra, to będzie szybciutko. Jeden filar i jedna ściana. Dobra, jeszcze <laughs> trochę trzeba. Ale już postawmy to tutaj. Mm, to jest tutaj. Potrzeba nam dwa takie drewienka. Ok, zrobione, to teraz ściana. Mam nadzieję, że da się tutaj to postawić, bo jak nie, to będzie lipa. Ale zwaliłem. Dobra, szybciej. Zrobiłem też łuk i kilka strzał, ponieważ wilki mnie ciągle atakowały. Znalazłem też ładunki wybuchowe. Później je odkryć będzie trzeba. No kurde. Serio. No dobrze. Bo wywaliłem trochę budowlę. Kurde. No cóż.
Fuck. No to zrobię najwyżej tutaj, w tym miejscu. A tutaj będzie wejście najwyżej. Hmm, potrzebujemy jeszcze trochę patyków. Czy tam też desek? Sześć zróbmy. Ale najpierw postawmy to, to będzie szybciej. Okej. Teraz to. No od razu widać różnicę czasową. Dwa filary wystarczą tutaj. <clears throat> Kurde. Mam trochę chrypę. Przeszkadza w mówieniu. I ściana. Jeszcze dwie. Dobra, starczy na razie dziesięć. Dwie ściany i jedno przejście do ściany. Dobra, najwyżej tutaj zrobię wejście na górę i piętro tutaj. Nic straconego jeszcze. Przydałyby się metalowe drzwi, aby nikt nie mógł ich tak łatwo zniszczyć, ale mamy tylko trzydzieści cztery metalu, a potrzeba nam do tego dwustu fragmentów. Hmm, gdzie były te patyki? Okej, tutaj są. O nie, już całe drewno zużyłem. Albo nie, weźmy jeden i zbudujemy jeszcze drzwi. Jeśli starczy nam tylko materiału. Hmm. Gdzie to jest? Okej. Doorway. I teraz pytanie, czy starczy nam na drzwi? Jest. Idealnie. Dobra. Teraz już nie powinien nikt nam się do chaty włamać. Ale nie mamy niestety jeszcze... Mm, nie mamy jeszcze skrzynek, przez co będziemy mogli stracić nasze itemy, jeżeli ktoś nas zabije. Dlatego teraz uda mi się jeszcze ściąć trochę drzew, aby zbudować je. Może przeprowadzę jakąś walkę z tamtym niedźwiedziem, która będzie bardzo fascynująca.
I w następnym materiale już, kiedy już wyjdzie, to spróbuję już nagrywać z moim kolegą. Mam nadzieję, że będzie. Okej, to zaczynamy walkę na śmierć i życie. Jeszcze jeden. O kurde, to cztery. Prawie. Prawie mnie ukąsił. Ale daliśmy mu radę. Dobra. Zbiorę trochę drewna, zlutuję jeszcze raz tutaj i w tym odcinku będzie to wszystko. Ponieważ nie wiem, ile to będzie trwało wszystko po zmontowaniu. W tych skrzyneczkach taki lód, czy tam itemki występują, które należy zbierać. O, dużo drewna, na szczęście. Jakieś pudełeczko, które zmniejsza nam radiację, która występuje w takich miasteczkach jak tutaj. Zaraz zobaczycie, podejdziemy tam. Zbiorę jeszcze trochę tego drewna. Ile już mamy? Prawie jeden stack. Aha. Mój tam się uszkodził. Dobra, to jeszcze zlutujemy to. I wracamy na chatę. Jak słyszycie, radiacja. O, latarka. Tabletki przeciw radiacji. Teraz macie tam u dołu w prawym rogu takie rads. Kiedy wezmę piątkę, to zmniejsza mi się. Ponieważ te tabletki obniżają nam. No jeszcze tutaj się nie odnowiły.
Nie widać żadnych wilków ani innych stworów. Research kit. No i dobra, zbliżamy się do naszej chaty. Gdzie ona była? Gdzieś w tych okolicach. Dobra, widać fidary. I udało się przeżyć. I wynaleźliśmy sobie to. No, bardzo dobrze. Będziemy mogli raszować innym chatki. Ciekawe, gdzie to jest teraz. Hmm. Prawdopodobnie w amunicji. Nie, jednak nie. Hmm. Jest tutaj. Co to jest? Jak to zrobić? Dobra, flary tam mniej więcej wiem. To będzie łatwo. No to będziemy musieli jeszcze troszkę znaleźć materiałów. Hmm. Dobra, mieliśmy zrobić dach. Dobra, zróbmy tyle tych patyczków i kilka skrzynek. O, jeszcze ognisko zapomniałem całkiem. W nim możemy smażyć sobie kurczaka, który dropi nawet z niedźwiedzi. Okej. Myślę, dwie wystarczą. I dach gotowy.
Teraz skrzynki, które ustawimy tutaj i tutaj. I wrzucimy wszystko. Może to nie, ale na przykład to, to oraz to. Spokojnie możemy wrzucić. Mm, skończyło się miejsce w jednej. No, zjedzmy sobie tuńczyka czy coś podobnego. Tak, to tuńczyk. Mm, schowajmy to. I szybko jeszcze zbuduję ognisko. Dobra. Gdzie jest wyjście? Czy ja zrobiłem właśnie to, co ja widzę? O mój Boże. Ale fajne. Dobra, nieważne. To myślę, że w tym miejscu kończymy odcinek. Następny pojawi się za jakieś dwa dni może. Nagram go już z kolegą. Nie będzie tak sucho i nudno. No i dobra. Siema.